Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Witam Was serdecznie na nowym odcinku kanału Farmazony pod tytułem Cukier i pielęgnacja. Witam Was, kochani, jak się dzisiaj macie? Ja się mam bardzo dobrze. Pomimo koszmarów bardzo dobrze się wyspałam. Pamiętajcie, jak Wam się coś śni w nocy, to takiego nieciekawego już czujecie, że zabrnęliście gdzieś tam za daleko yy, i Wasze ciało czuje się jakoś tam nieswojo, to po prostu się obudźcie. Obudźcie się, przytulcie swojego mm, zwierzaka, swojego pluszaka, tak? I pamiętajcie, że wszystko jest dobrze, kochani. I że słońce zaświeci po burzy. <laughs> Ojejku. Na wstępie tradycyjnie zapraszam wszystkich na farmazonkowego Vinteda, na którym wymieniam się energetycznie pomiędzy mną a moimi kochanymi widzami. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za wszelkie zakupy. Już niedługo będzie tam, zresztą już jest pomalutku, seria biżuterii dla Was, bo staram się zrobić i dla panów, i dla pań. Oraz, kochani, inne piękne rzeczy, takie reprezentujące również moją osobę, w sensie, że ja to lubię, mnie się to podoba i ja bym to chciała dla innych, tak? Dzisiejszy odcinek będzie o, o cukrze, kochani, ale też nie tylko o cukrze, również o glutenie i o naturalnej pielęgnacji włosów <clears throat> i o tym, jak zmienić, kochani, i swoje samopoczucie, i swój wygląd również, przez to, że yy, więcej odpoczywasz. I jak widzicie na moim przykładzie, to się wiąże z tym, że yy, moja buzia nie jest taka już kortyzolowa, ponieważ zredukowałam stres do minimum i to Wam, kochani, również wszystkim radzę, niezależnie od płci, ale szczególnie paniom, tak? Żeby być w swojej kobiecej energii, po prostu musisz mega dużo odpoczywać i mega dużo być zadowolona i szczęśliwa. <clears throat> I lubić swoje życie, tak? Lubić swoje życie, swoją rutynę codzienną, swoją pracę, jeśli takową masz, najlepiej jakbyś nie miała. <laughs> Yy, lubić yy, swoją rodzinę, z którą żyjesz na co dzień, lubić yy, ludzi, którzy cię otaczają, a wręcz kochać, tak? Bo relacje Nasze codzienne to jest kluczowe dla naszego dobrego samopoczucia, ale również to, co ze sobą robimy. Więc pierwszą rzeczą, którą ja polecałabym wszystkim osobom, które czują się jakoś tam gorzej i fizycznie, i psychicznie, to, kochani, pierwszą rzeczą, którą bym polecała takim osobom, to jest odstawić cukier. Odstawić cukier. Cukier biały w każdej postaci. Cukier brązowy, trzcinowy, każdy. Każdy. Jak chcesz dla swojego umysłu po prostu czystości i spokoju, odstaw cukier. Właściwie to wszystko, co jest Ci prezentowane, nawet jak wjeżdżasz po pierwsze koszykiem do sklepu, to od razu powinien Ci się za, za, zadzwonić taki dzwon, czemu akurat zawsze y, zakupy w markecie zaczynasz od y, działu słodyczy. Nie? Dlaczego mm, nie od organicznych warzyw i owoców, tak? W niektórych sklepach, w niektórych sieciówkach, na przykład Netto, ma tak, że jak wjeżdżasz, nie wiem czy w każdym mieście, ale wjeżdżasz i zaczynasz od owoców i od warzyw. I to jest dobre. Więc jak wjeżdżasz do Lidla, czy tam do Aldika, czy jakiegokolwiek innego sklepu, którego mniej, który mniej lub bardziej lubisz, postaraj się tą alejkę słodyczową zwyczajnie ominąć. Zamknąć, wziąć sobie taką opaskę, w której śpisz na, na noc i ściągnąć ją, obudzić się w dziale na przykład herbat. Nie ciastek, nie czekolad, nie cukierków. No wiecie, jaka jest gama słodyczy, tak? Różnych pianek, pierdół i innych. Po prostu zamknij oczy, idź dalej, aż będziesz na herbacie. I tam sobie kup oczywiście zieloną herbatę albo jakąkolwiek, jaką tam lubisz, tak? I nie słodź jej zwyczajnie. Niczym. Po prostu odzwyczaj się od, od cukru. To jest kluczowe do tego, żeby się dobrze czuć. Wtedy nie będą się ciebie czepiać żadne niskie energie. Zwyczajnie. Po prostu opuszczą cię. Drugą rzeczą to jest gluten.
To nie jest już to samo, co kiedyś, kochani. Ten chlebek. <clears throat> To jest po prostu trucizna. No. Co tu dużo mówić. Więc dział chleba, który znajduje się za słodyczami, również możesz ominąć. Następnie, mm, co tam jeszcze, kochani? <clears throat> Mięso opcjonalnie. Jak ktoś nie może żyć bez mięsa, to tak jak mówiłam, jak już masz tego kotleta na czy steka na talerzu, to po prostu podziękuj temu zwierzęciu, że ono zasila cię sobą, aczkolwiek wiemy, że to zwierzę cierpiało i, i no nic dobrego z tego nie będzie. No nieważne. Nabiał, kochani, mleczko. Mleczko. Mleczko, które zakleja jelitka. Plus gluten, plus cukier. Mm, idealna pożywka po prostu dla, yy, dla wszystkich pasożytujących na naszym boskim ciele spraw. No. Koniec. Kropka. Pij dużo wody. Wody ze szkła. Nie z plastiku. Unikaj plastiku. Sklepy tylko organiczna żywność. Bioprodukty. Znajdź w swoim mieście ekologiczny sklep i nawet jeśli za tą samą cenę, co obsikane tysiąc razy warzywa z sieciówki, możesz sobie kupić tam mniej, ale wiesz, co jesz, tak? No, tyle do żywności. To jest podstawa. Zobaczcie sobie mnie na początku tego kanału i teraz. Jest różnica? No chyba tak, nie? Mam pięćdziesiąt lat, więc możecie wyciągnąć wnioski. Po prostu zmień dietę i zmień swoje otoczenie. I opuść na zawsze ludzi, którzy cię wkurwiają, po prostu życzą ci źle i cię nie rozumieją. Trudno. Zmień numer telefonu i odetnij się od <clears throat> tego, co ci już nie służy. Zmień miejsce zamieszkania, miasto, kraj, cokolwiek. Po prostu żyj szczęśliwie, tak jak ci to jest przeznaczone.
No, drugi temat to jest taki trochę dziewczyński, ale panowie też mogą, mogą sobie wykorzystać. Jak widzicie, ja sobie wyhodowałam już od nowa moje kochane włoski. No i mm, chciałam wam, z wami się podzielić, czym y, je pielęgnuję. Oczywiście szampon bez S L S-u, żeby nie zabijać mieszków włosowych. Do tego, kochani, jakaś dobra, też ze sklepu ekologicznego, y, kosmetyki ekologiczne, odżywka do włosów. U mnie też tam jakieś znajdziecie sobie na Vintedzie. Yy, tak? Ale kluczowym jest czesanie, kochani. Za dawnych lat czesanie włosów to nie było takie, tylko poświęcało się temu po prostu trochę czasu. Yy, więc to jest też jednocześnie taki relaks. Nie używamy plastikowych szczotek, kochani, do czesania włosów. Używamy, już tam zrobiłam Wam kiedyś zdjęcia na moim kanale, e, takich drewnianych grzebieni. To jest e, z N E M e, i po prostu kontakt z głową tego grzebienia to jest jakieś po prostu cudowne uczucie. E, przede wszystkim właśnie nie dotyka naszej skóry głowy żaden plaścior okropny, tylko naturalne to. Ono ma też w sobie olejki, pięknie pachnie taki grzebyczek. To jest z firmy Satwa. Możecie sobie zamówić, kosztuje około trzydzieści złotych. Mega. Delikatnie, cierpliwie po prostu rozczesujecie. Te zęby są też tak robione w taki sposób, że one nie haczą. Najlepiej po, do po prostu tych włosków, mm, takich mokrych, delikatnie sobie ten. Aczkolwiek ja y, tutaj zaraz po, po tym, jak mam jakieś tam splątane po, po myciu, kochani, to używam też drewnianej szczoteczki y, takiej. Tutaj trochę włosków jest. To jest sto procent drewienka naturalnego. I też te zęby mają kontakt bezpośrednio z moją skórą głowy, jak również fajnie one są tak rzadziej rozstawione i sobie rozczesuję włoski. Także polecam Wam serdecznie nieużywanie toksycznych rzeczy do głowy, do niczego, ani do dupy. Do niczego po prostu. Jeśli już macie ochotę, to, to nie wiem, naturalne, tak jak kamień, szkło, yy, właśnie drewno, co jeszcze, z kryształu rzeczy, tak? Po prostu weźcie się troszeczkę, po prostu ceńcie bardziej, nie? Ceńcie się troszeczkę bardziej. Zacznijcie się cenić. I po prostu nie otaczajcie się i nie używajcie tandety po prostu W niczym. W niczym. Lepiej jedna rzecz, ale, ale dobra i naturalna. Następnie, to już Wam też zdjęcia dawałam. Mohani. Jak ktoś lubi kawę i smak, smak, <laughs> zapach, to Mohani, firma polska. Masło do twarzy, ciała i włosów, masło liftingujące, rodzaj cery sucha i dojrzała, kochani. Takie masło. Weźcie se, kupcie. Mega pachnie, po prostu taki nastrój Was wprowadza, jakby chociaż sobie rączkę posmarować czy cokolwiek, że hej, od rana. Bardzo tak energetyzuje. Można sobie ręce, ciało, włosy smarować tym. Mega. Jeśli chodzi o gramaturę, wegańskie sto procent naturalne, gramatura, kochani, no pewnie z trzysta, trzysta mililitrów, coś takiego, teraz nie będę tutaj dupy sobie zawracać. Potem firma Eubiona, to jest bodajże firma niemiecka, kochani, Baden-Baden, no to wiadomo, Eubiona, produkty do włosów. To jest spray mm, z aloesem i olejem arganowym, po to, żeby łatwo rozczesywać włosy. To Wam polecam. Ale z tej firmy, kochani, produkty właściwie wszystkie przetestowałam i są cudne. I do kąpieli, i do włosów, ale szczególnie do włosów. I ta firma ma jeszcze lakier do włosów i żel do stylizacji włosów naturalny. Nie da się tego porównać, ma delikatny taki zapaszek. Nie da się tego porównać, kochani, z żadnym chłamem. Po prostu. Hmm. No po prostu luksusowo. Jest tu jakby luksusowo, kochani. Z żadnym chłamem yy, chemicznym. Polecam Wam. Bardzo. Od serca. Zainwestujcie w siebie, kochani. <clears throat> No i tak. I co jeszcze chciałam rzec? Kochaj siebie zwyczajnie. I wybieraj dla siebie wszystko, co najlepsze. I otaczaj się wszystkim, co najlepsze i wszystkimi, którzy cię kochają, budują. I, i tak. Dbaj o siebie. Wyglądaj dobrze, bo jak dobrze wyglądasz, to wszystko ci się uda, to raz, ale też jak dobrze wyglądasz, to po prostu dobrze się czujesz. I dajesz przykład innym, że można. Kocham Was, a nie w leginsach i po prostu w jakichś tam obdartych rzeczach i brudni. Po prostu masz wodę, masz wannę, masz prysznic, umyj się, bądź piękny i bądź piękna. Buziaczki.